Takich złotka i innego. Ogólnie jesteśmy cwaniakami, gildię sobie ostatnio zmieniłem, teraz sobie przypomniałem. Strasznie, strasznie dużo rzeczy. Wow, jestem pod wrażeniem. Okej, skórzane mieszki w sumie mogę otworzyć. 100 bryłek i kolejny 100 bryłek. Bagienne ziele, okej, czekajcie. Tu jest runiczny kryształ. Pieczęć ziemi, pieczęć wody. Smocze jaja, okej. Czyli to chyba był ten runiczny, o ile dobrze mi się wydaje. A pewnie wydaje mi się źle, ale oj tam, oj tam. Czekajcie, co jeszcze dostaliśmy? A, dostaliśmy miksturę na hapce, czyli taką dużą. Plus 15 do maksymalnych PZ. O Jezu, jeszcze tutaj, wyciąg z ducha, plus 4 do many. Nice, bardzo mi się to podoba. Ile ja mam teraz many? Powinienem mieć chyba już 10. A nawet 11, szał. Okej, gniewnej stali mam dużo, bo mam aż 3 te gniewne stale. Oczywiście no nic tutaj z lepszego nie udało mi się zdobyć, jednoręczniaka, ale zbroja. Lekka zbroja świątynna. Jest słabsza ogólnie. Jak widzicie, to wymaga... Tak wygląda ogólnie. No jest słabsza o te 10, 10, 10, 5, 5, jak sami doskonale widzicie. Więc, ale jest zbroja ogólnie. Widzicie, mam już całkiem sporo tych zbroi. Mam już z każdego obozu zbroję. Mam szkodnika zbroję, mam świątynną zbroję i mam strażnika zbroję. Dostaliśmy armię ciemności. 3 armie ciemności nawet. Kolejną runę, chyba tutaj była lodowa fala, leżała. No i mamy ten nasz dziwny kryształ, którego lepiej nie korzystać aktualnie. I jeszcze tutaj był chyba jakiś amulet, coś mi się tak wydaje. Oczywiście amulet mamy aktualnie najlepszy z możliwych, czyli łowcy orków. No i pierścienie niestety cały czas słabe. No i tyle, okej. Więc widzicie, bardzo się opłaciło tu przyjść. Zdobyliśmy kolejny z tych dziwnych kamieni, które chyba będą nam potrzebne ogólnie do przejścia wątku z mrocznymi tajemnicami, o ile dobrze mi się wydaje. Oczywiście kolejny, kolejny, kolejny kamyczek. No i teraz tak, winko, piwko i inne cuda. Jak widzicie, kurde, ale zajebiście, że tu przyszedłem. Boże, tak się cieszę, nawet nie wiecie jak bardzo, że się tutaj obłowiliśmy w ten sposób. Czekajcie, bo ja tam coś podniosłem jeszcze, co mnie strasznie podjarało. A, zbroja ogólnie. A, jeszcze dostaliśmy, właśnie, jeszcze ten topór ogólnie. Krzyk wojownika tutaj jeszcze chyba leżał. Okej, no i teraz skrzyneczki. Lewo, oj, shit. Lewo, lewo, prawo, prawo, prawo. Lewo, lewo, prawo, prawo, lewo, prawo. Ach. Lewo, lewo, prawo, prawo, lewo, prawo, lewo, prawo, lewo. Oj. Lewo, lewo, prawo, prawo, lewo, prawo, lewo, prawo, prawo. Prawo, lewo, lewo. Kurde. Lewo, ach. Lewo, lewo, prawo, prawo, lewo, prawo, lewo, prawo, prawo. O Jezus. Lewo, lewo, prawo, prawo, lewo, prawo, lewo, prawo, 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 lewo, prawo, prawo. No co jest, ej? Lewo, lewo, prawo, prawo, lewo, prawo, lewo, prawo, prawo, lewo. Och, shit.
No kurczę. Lewo, lewo, prawo, prawo. Lewo, prawo, lewo, prawo, prawo, prawo. Lewo, prawo, lewo, lewo. Okej, udało się na szczęście. Pierścień Korta. Ten drogocenny pierścień ma wygrawerowane imię właściciela Kort. Ciekawe, kim jest Kort. Będzie można mu oddać. Jak widzicie, jakieś tam bzdetki. No i jeszcze druga skrzyneczka oczywiście. Zobaczymy. Lewo. Oj się. Lewo, lewo. No, ten jest jakiś dziwny. Lewo, lewo, lewo. Lewo, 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 prawo. Kurczę, jakaś dziwna skrzynia. Lewo, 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 prawo, lewo, prawo, prawo, prawo. Okej, na szczęście. 300 bryłek i mikstura many. Czyli nie mamy chromanina jeszcze. Czemu? Zawsze mi się wydawało, że tu w którejś z tych skrzyń był chromanin. Możliwe, że jeszcze dalej będziemy mieli coś. O, co się dzieje, Bezi? O mój Boże. Chyba dotarliśmy na koniec świata gotikowego. <laughs> Nie, nie wiem co to jest, szczerze powiedziawszy. I jak widzicie, nawet zapisz grę mi tutaj się zbagowało. O shit, a te szkielety z dupy nagle. <laughs> Świetna sprawa. Super szkielety, dziękuję, że przyszłyście się. Ojej, tu cała armia mi wybiegła. Albo mi się przynajmniej tak wydaje, po prostu przez to, że się zbagowało tam. Okej, szybko sprintujemy. Ponieważ nie spodziewałem się tych szkieletów tutaj. Szybko lecimy się wyleczyć oczywiście. Czyli tutaj za zakręt się powiedzmy schowajmy i szybciutko coś wypijmy. Wasze zdrowie, cwaniaki. No i ogólnie rzecz biorąc, tam chyba dalej powinien być już normalnie chromanin. Po prostu tutaj chyba mi się zdaje, że Mroczne Tajemnice, że tak powiem, dodały sobie ją. Dodali sobie z Mrocznych Tajemnic tą dodatkową jakby komnatę, w której jak widzicie było strasznie dużo tych rzeczy. Okej, no i teraz tak. Ty szkielecie powinien zginąć już w tym momencie. No giń, bo mam więcej. Okej, oczywiście tak, te szkielety właśnie... Śmieszne jest to, że jak czasami ginie jakiś szkielet w ich towarzystwie, że tak powiem. Ojej, Bezi, broń się, bo zginiesz teraz. Albo za chwilę. Okej, jeszcze jest szansa. No, <laughs> była szansa. Jeśli czasami szkielet zginie w ich towarzystwie, to one tak palcem wytykają i się śmieją ogólnie. <laughs> Jak coś zginie. Znaczy ogólnie jak coś zginie, nawet jak Bezi zginie, to czasami tak mają. Ale armię ciemności mam. Jestem ciekaw, ile many potrzeba, żeby armię ciemności mieć. Dobra, więc tak, lecimy znowu. Chodźcie, cwaniaki, do mnie. Gdzie was tutaj wykończę w tym przejściu może bardziej. Może tutaj będziecie się bagować łatwiej. Tak, ogólnie świetnie, bo trochę chyba zlamiłem i za chwilę zginę i tak. Okej, rozwalił się jeden. A za chwilę reszta na mnie się rzuci. To są wojownicy ogólnie, więc niezbyt dobrze. I one strasznie zachodzą. I ja pierdzielę, no nie lubię tego motywu. Nie lubię motywu, gdy mnie zachodzą te cwaniaki. O, jeden się zbagował, więc z jednym powinno się udać. Oczywiście jeśli Bezi zacznie walczyć i machać mieczem. O, chyba właśnie zginąłem. O nie, drugi też się odbagował, dobra. To umarłem. No, dostałem gdzieś w plecy. Mina Beziego jak umiera, uwielbiam, to jest najlepsza mina po prostu w Gothicu. Albo jak się ktoś boi, albo jak Bezi umiera, to są najlepsze miny. Kurczaczki, no. Strasznie długi odcinek będzie w ogóle, ale nie przejmujcie się. Pewnie podzielę i tak na dwa odcinki to te cuda, co się tutaj dzieją.
Okej, poproszę jednego do tutaj, do ringu, że tak powiem. Okej, wszyscy trzej, no dobra. Spróbujmy jeszcze raz, nie dajmy się zajść i się cofajmy. Oczywiście, jeśli Bezi tylko będzie chciał współpracować. O, jak widzicie. Ej, w sumie nie dać im się zajść to jest dobra taktyka. Widzicie? O, jeden jaki wyrywny. No i niech ginie w takim razie. Dobra, nie dać się zajść i bić. I bić. I bić. I bić. Boże, Bezi, uważaj, bo zaraz cię zajdą i będzie lipa. Tylko jeszcze, żeby, kurczę, one chciały tutaj dostać. Okej, trafiony, zatopiony. Jeszcze jeden wojownik. Jak widzicie, spoko. Mała wymiana ciosów. I za chwilę powinien umrzeć. 3, 2, 1, pyk! Specjalizujesz się w walce z czymś tam i zostaliśmy chyba strażnikami nieumarłych? Nie wiem, co to miało znaczyć. Czy nałożyły się napisy po prostu i to tak dziwnie wyszło. I nie wiem, co mi to daje, może jakiś bonus, coś, cholera wie. No zresztą mniejsza z tym. Zabiliśmy strasznie dużo, jak widzicie, nieumarłych, że tak powiem, rzeczy. Już jakieś zombie, szkielety, mój Boże, czego to my nie zabiliśmy w sumie? No ale szkieletów dużo. W ogóle bardzo dobrze nam idzie. Jestem mile zaskoczony, że mi na razie tak dużo w tych tajemnicach idzie. Chociaż już 20 odcinek. Boję się tam iść. O mi Boże, to jest jeden wielki bug. O, przeszliśmy przez tą dziwną barierę. Wow! Wow, widać las nad nami. Więc tutaj jakieś dziwne cuda się dzieją. To chyba jakaś magiczna teleportacja nagle przez jakiś tajemniczy portal do innego świata. Lepiej się zapisać w tym wypadku. Okej, ja tu już pokonałem szkieletów większość. O, dzień dobry panu, a pan skąd się tu wziął? Tak nagle. Chyba powinienem teraz, no właśnie, bić, bić i zabijać, Bezi, tylko żebyś się nie zbagował mi w tym miejscu, bo będzie lipa. Oczywiście tak, musiałem dostać. Nie byłbym sobą, gdybym nie dał się pobijać zwyczajnemu szkieletowi. Strasznie dużo doświadczenia i mi się to podoba, bo będziemy mogli sobie dać punkciki. A zresztą sprawdźmy. 12 poziom, 65 tysięcy expa, potrzeba 77. Nice! I 30 punktów do rozdania. Tyle wygrać. Cześć kostku! Dobry kostek to martwy kostek. Najlepszy. Dobra, myślę, że się napiję esencji. I biegniemy dalej. Oczywiście cały czas się zapisuję, jak widzicie, ponieważ tutaj za każdym kątem może czaić się śmierć w postaci właśnie jakiejś bandy cwaniackich, kurde, szkieletów. W ogóle nie wychodzimy tutaj z wieży mgieł już. Ej, co, nie ma chromaninów w Mrocznych Tajemnicach? No coś wy. Albo przegapiłem, albo ten. No ogólnie to jest wyjście, to jest ta tajemnicza zatoka. O, pieniążki. <laughs> Pieniążki wszędzie, pieniążki. Dajcie mi te pieniążki. Dobra, skórzany mieszek, hajsik darmowy.
Ogólnie rzecz biorąc, tam jest obóz przemytników, więc fajna sprawa. Pomost zawalony. Ogólnie to była tajna, że tak powiem, kryjówka, w której ci właśnie, powiedzmy, złodzieje, takie degeneraci, jak to ładnie nazwać, mieli swoje magazyny i no ci tacy właśnie przemytnicy, ale jak widzicie, obóz został dodany dopiero w Mrocznych Tajemnicach i tyle. Ej, nie ma chromaninów. Jest smutek i jest żal, bo chciałem zrobić chromaniny i jak widzę, będę musiał je zrobić w, że tak powiem, osobnym odcinku. Dobra, czy jak wyjdę tędy... O, dobra, to się odbaguje. No bo ogólnie te dwie skrzynie obgrabiłem. Chromanina nihuhu. Może ja tu coś przegapiłem, lepiej sprawdzić, bo naprawdę będzie głupio, jak będą się tu cofać. Dobra, tutaj te skarby już widzicie, obgrabiłem z każdej strony. Nie ma tu nic, zebrałem wszystko. Nie no, dobra, więc chromanin w takim razie jest chyba usunięty z Gothica Mrocznych Tajemnic. Dobra, możemy przejść jeszcze, chycnąć przez ten magiczny portal do innego świata. No ale widzicie, nie ma tutaj nic dalej, więc chromanina niestety wam nie pokażę. Ale wieżę mgieł, jak widzicie, pokonaliśmy całą. Za pomocą jeszcze tutaj z pomocą przyszedł nam ten czarny mag, czy co to było. Obłowiliśmy się kosmicznie i teraz moglibyśmy pójść się nauczyć kowalstwa i jeszcze troszeczkę siły może na przykład. Ale ogólnie mamy, patrzcie, już trzy te kryształy, co jest dobrą informacją, ponieważ idzie nam coraz lepiej. Skórzany mieszek, kolejny hajsik oczywiście. Mamy strasznie dużo, moglibyśmy sobie porobić, myślę, teraz te zadania dla przemytnika i u przemytnika sprzedać niepotrzebne nam rzeczy, ale teraz teleport do obozu przed kopalnią, ponieważ w tym obozie muszę pogadać z tym magiem, cwaniakiem, trolem i w ogóle, ponieważ pokaż mi swoje zwoje i ty powinieneś mieć łuk Diega.
Pokaż A nie.
Tak, to są chyba te łuki. Ja odkupię od ciebie wszystkie te łuki. Wolę mieć je wszystkie niż potem mieć lipę. Ogólnie ty masz dużo mikstur. O ja, masz dwa wyciągi z ducha. W sumie też bym mógł ci je wziąć tutaj, że tak powiem, dać. Dobra, mogę ci sprzedać krzyk wojownika, co ty na to? Okej, dużo, dużo na to. Okej, więc w sumie... Nie wiem, czy jednej esencji ducha, chociaż kurczę, nie potrzebuję aż tak bardzo tej many. Chociaż nie wiem, ile potrzeba do tego. Ile potrzeba do Armii Ciemności. Ale okej, mogę sobie dać mikstur. Tych większych oczywiście. Więcej, okej, 10 będziesz miał jako tam podatek, powiedzmy. A i mam pytanie, ale to za chwilę, bo nie wiem, co to znaczy. A tutaj w Mrocznych Tajemnicach to może znaczyć wszystko, gdy Bezi mówi mam pytanie i na przykład za chwilę możemy wylądować w piachu. Więc lepiej się zapisać przed taką gadką.
Mam do ciebie pytanie.
O, co doświadczenia.
To zdaj je.
Obiecałeś, że po odnalezieniu tego czegoś opowiesz mi coś więcej o swoich badaniach.
Dobra, może to bardziej zmotywuje cię do użycia kryształu.
No, aktualnie nie chcę tam iść.
Może nie wyglądam, ale z wykształcenia jestem historykiem, a dokładnie kulturoznawcą.
Jest historykiem. O matko boska. Dobre studia, jo.
Magiem zostałem z konieczności.
Z badania najczęściej martwej już kultury nie można wyżyć. A sztuczki...
A sztuki magiczne zawsze są w cenie.
Jednak ja wiedzę magiczną starałem się wykorzystać, robiąc to, co fascynuje mnie.
Fascynuje mnie najbardziej.
Pochodzę z Myrtany. Tam też trafiłem na ślad pewnym bardzo starym woluminie, na który trafiłem przypadkiem, badając ukryte krypty świątyni Innosa.
Pewnej kultury.
Znalazłem wzmiankę o tej właśnie księdze. Niestety, prawie cały tekst napisany był w jakimś starożytnym języku.
Oprócz Illumina.
Oprócz Illuminanti była tam też wzmianka o strażnikach tajemnicy. Ci strażnicy byli tam nazwani pradawnymi. Nie ukrywam, że bardzo mnie to i zaintrygowało.
O, nice. A to nic dziwnego.
Przekopałem wszystkie księgi w głównej bibliotece zakonu i okazało się, że ci pradawni byli jakąś strasznie tajemniczą organizacją lub zakonem.
A zgodnie trafiłem jeszcze na kilka O kurde.
Jednak najbardziej zaintrygowało mnie to, że służyli im magowie ognia i paladyni Innosa.
Wow.
Dowiedziałem się też, że pradawni ostatni raz byli widziani właśnie tutaj, w Górniczej Dolinie, na wyspie Khorinis.
W Dolinie na wyspie Khorinis? No tak.
Więcej informacji nie Byłem pewien, że odkryłem przełomową rewelację.
Nie znalazłem. Odkrywając prawdę o naszym zakonie.
Dużo nie myśląc, biegłem do wielkiego mistrza Kręgu Ognia. I nawet nie wiesz, jakie było moje zdziwienie, kiedy mistrz rozkazał mnie zakuć w kajdany, a na drugi dzień znajdowałem się już na okręcie płynącym do Khorinis.
Wyjawiłem moje odkrycia. No nieźle.
Resztę już znasz. W momencie, kiedy magowie stworzyli barierę, ja znajdowałem się po tym, jak Gomez załatwił sprawę ze strażnikami.
Znajdowałem się już jako jeden z więźniów.
Zdołałem zdobyć szatę maga ognia i zaoferowałem Gomezowi swoje usługi.
Zdołałem zdobyć szatę maga.
Ten cholerny dureń przyjął mnie bez mrugnięcia okiem.
Cwaniak. No, dziwne.
Pozostali magowie ognia traktują mnie jak powietrze, ale to jest mi nawet na rękę.
Magiem w końcu jesteś. No, w sumie ta.
Dzięki tym wszystkim zbiegom okoliczności mogę dać, gdyby wielki mistrz wiedział, że zsyłając mnie tutaj pomaga mi rozwikłać Już na miejscu wpadłem na kilka wzmianek o pradawnych.
Mogę dalej prowadzić moje badania. Pomaga mi rozwikłać zagadkę, pewnie Ale tego musisz, okej.
Powiedzmy, że zdołałem ustalić ich domniemane miejsce pobytu.
Niestety na miejscu nie znalazłem nic prócz orków.
Niestety na miejscu i wtedy mnie olśniło. Pradawni, o ile jeszcze żyją, nie chcą, żeby ich odnaleziono.
To dość proste.
Dlatego z pomocą bardzo zręcznego stolarza skonstruowałem katapultę.
Niestety mój asystent spokojny.
Niestety mój asystent sprowokował mnie, kiedy po pierwszym wystrzale szlak trafił w mechanizm katapulty. W pierwszym odruchu usmażyłem gnoja, a sam nie potrafię naprawić katapulty.
<laughs>
Jednak jestem pewien, że pocisk trafił w cel.
No tak, przenieśliśmy ci kamień.
Teraz wszystko zależy od ciebie, chłopcze. Od ciebie.
O twojej głupoty determinacji.
Wiedz jedno. Każdy, kto odnajdzie pradawnych, odnajdzie odpowiedzi na wiele pytań. A może i coś więcej.
Pradawni.
Przemyślę to.
Dobra. Więc pradawni. Pojawia nam się wątek pradawnych, jakichś cwaniaków. No dobra, w każdym bądź razie to brzmi fajnie. Myślę, że ci pradawni tutaj odegrają chyba kluczową rolę w W naszych poczynaniach, mrocznych tajemnicach. Ogólnie coraz bardziej, coraz ciekawy się ten mod robi. Na początku strasznie mnie wkurwiało, za przeproszeniem, to, że wszyscy chcą nas bić i nas po mordzie leją i w ogóle. Ale nic, teraz jak widzicie robi się coraz ciekawiej, coraz fajniej, coraz bardziej mi się zaczyna podobać ten modzik do Gothica. Oczywiście tak, no z zbagowanym wyjściem niestety, przez szczebelki. Weź przełaź na drugą stronę. No wleź, że w ten... Kurde, no cwaniaku. Tutaj, tędy. No idź, jeszcze trochę, super. Idziemy nauczyć się kowalstwa i chyba troszeczkę siły. Kurde, mogłem iść do tego, do siekacza chyba, który by nas nauczył siły. No trudno, już szlak trafił. Bo mamy 31 punktów. Więc 20 będziemy potrzebowali na kowalstwo, dzięki któremu, wow, będziemy robić super miecze. Ogólnie rzecz biorąc, ktoś mi doradził, żebym bił wszystkich kowali, jakich tylko napotkam, ponieważ oni mają przy sobie pręty i inne rzeczy do tworzenia tutaj mieczy i no będę na pewno cierpiał na deficyt tych wszystkich rzeczy do tworzenia mieczy. W takim bądź razie myślę, że będziemy bić tych wszystkich kowali, więc mamy już dwa potencjalne cele. Tego kowala, który tutaj robi, i tego w obozie przemytników, któremu trzeba było dać aż 50 tych prętów, więc myślę, że bardzo chętnie ich pobiję. Oczywiście tutaj wszyscy mnie lubią i znają, ponieważ jestem cwaniaczkiem z ich tutaj obozu. Ale oczywiście no tutaj nie ma co szaleć. Kurde, głupio trochę się czuję w tej zbroi strażnika. Tak naprawdę wolałbym nosić jakąś inną zbroję, która bardziej by pasowała mi do nowego obozu, do którego się przyłączyłem. Mogłem się przyłączyć do starego, no ale już mniejsza, jesteśmy w tym nowym, w sumie dużo to nie zmienia, bo i tak będziemy mogli... A, wiem! O Boże, przypomniało mi się! Jak mówiłem o tym, że nie chcę iść do sekty jeszcze tylko, bo coś kogoś miałem chyba przyprowadzić albo do kogoś iść. To mi się właśnie przypomniało, że miałem iść do tych drugich sekciarzy, tych dobrych sekciarzy tak jakby, znaczy tych, którzy, że tak powiem, odłączyli się od sekty i są tak jakby po przeciwnej stronie barykady, czyli nie lubią sekty, mimo że kiedyś w niej byli. Czyli gicik w sumie. Przypomniało mi się, bardzo dobrze, będę musiał o tym pamiętać, żeby pójść najpierw do tych drugich sekciarzy, że tak powiem. Dobra, cześć Argorny, przyszedłem się nauczyć kowalstwa, cwaniaku, więc naucz kowalstwa.
Zamieniam się w słuch.
Ta umiejętność na pewno ci się przyda, więc słuchaj uważnie. Przede wszystkim, żeby móc wykuć, potrzebujesz kowadła i kowalskiego młota. Mam kilka zapasowych, więc mogę ci ten podarować jako cechowy symbol. W porządku, masz już narzędzie pracy.
Okej.
Teraz musisz wiedzieć, co jest ci potrzebne. A więc jak już wykujesz ze stalowego pręta ostrze, musisz je odpowiednio uformować na kowadle. To nie takie trudne, ale trzeba jednak najpierw trochę poćwiczyć. Prawdziwi mistrzowie potrafią tak obrócić głownię, że na miękki i elastyczny rdzeń nakładają warstwami twardy metal. Takie miecze wbrew pozorom są dużo odporniejsze i ostrzejsze niż zwyczajne ostrza.
Warto też pomyśleć o zbroczu, gdyż odchudzi ono wagę miecza i sporo je przyspieszy. W sumie najważniejszą dla szermierzy cechą miecza jest odpowiednie ustawienie środka ciężkości. Ale myślę, że z czasem załapiesz, o co chodzi. A teraz zdradzę ci dwa przepisy na dobry oręż. Żeby wykuć dobry, długi miecz, potrzebujesz tylko głowni i stali na obróbkę krawędzi. Wprawny kowal, jeżeli jest dość silny, upora się z takim mieczem w kilka chwil. Jeżeli zaś chodzi o miecz wykuty z magicznej rudy, to już jest trudniej. Przede wszystkim oprócz ostrza potrzebujesz też około 100 bryłek rudy. No i ta technika wymaga od ciebie pewnej zręczności. Podczas przekuwania ostrza nakładasz na nie warstwami magiczną rudę. Kompozycja może piękna nie jest, ale daje odpowiedni efekt. To już chyba wszystko. Więcej nauczyć cię nie mogę, bo zrobiłbyś mi za dużą konkurencję. Ale może jak spotkamy się kiedyś na kontynencie, to wtedy pokażę ci, jak wykuć prawdziwy oręż. Bywaj, przyjacielu. Aha, zapomniałbym o czymś ważnym. Praca kowalska jest bardzo ciężka i żmudna, ale nie zdziw się, jak po jakimś czasie wzrośnie twoja siła. Jak widzisz, kucie mieczy jest najlepszym sposobem na przyrost siły. Powodzenia, kowalu. W sumie, skoro liznąłeś już trochę rzemiosła, to pokażę ci coś jeszcze. Znasz podstawy, więc nauczę cię, jak wykuć jednoręczny topór. Przy rozgrzewaniu ostrza musisz pamiętać o tym, że chcesz z niego formować szerokie i grube ostrze. Kowal musi mieć także sporo siły, żeby wykuć dobry topór. Do wykucia dobrego, jednoręcznego topora potrzebujesz dwóch ostrzy i dwóch prętów. To na razie wystarczy.
Może nauczyłbyś mnie czegoś jeszcze?
Może i bym nauczył, ale nic za darmo. Przyniesiesz mi posążek Innosa. Wtedy nauczę cię wykuwać dwuręczne miecze i topory.
A po jaką cholerę potrzebujesz ten posążek?
Może i nie wyglądam, ale jestem bogobojnym człowiekiem. Zresztą, co cię to obchodzi?
Okej, jak widzicie, ten kowal nam wytłumaczył wszystko, co o kowalstwie wiedział, więc jeszcze damy mu ten posążek, bo mamy chyba jakiś.
Mam nadzieję, że go nie ukradłeś. To teraz pokażę ci, jak się wykuwa dwuręczny miecz.
Jeszcze dostaliśmy jakieś kolejne ten. Ręczne miecze i topory. Okej, no, pokułeś, podrapałeś się po głowie, kułeś jeszcze raz.
Pamiętaj, że do wykucia dwuręcznego miecza potrzebujesz trzech ostrzy, natomiast do wykucia dwuręcznego topora potrzebujesz trzech ostrzy.
I tyle. Trzech ostrzy, dwóch prętów i 200 bryłek. Trzech ostrzy, czterech prętów i 200 bryłek.
Mam nadzieję, że zapamiętałeś.
A teraz daj mi trochę odetchnąć.
Pomyślałem sobie, że
Może zdradzę ci jeszcze jeden sekret.
Zdecydowanie nie mam nic przeciwko temu.
Wiadomo.
Pokażę ci, jak ostrzyć miecz.
Niestety nie każdy miecz da się dobrze naostrzyć.
Także nie każdy miecz jest sens ostrzyć.
No rozumiem.
Jestem jednak pewny, że mógłbyś naostrzyć
Każdy z wykutych przez siebie.
A czy potrzebujesz do ostrzenia czegoś prócz osełki?
Dokładnie.
magiczną rudę, bo widzisz, ostrzoną krawędź będziesz powlekał właśnie magiczną rudę.
Krawędź będzie... Aha. O, nice, to ciekawe.
I jest to proces zarówno czasochłonny, jak i kosztowny, gdyż większość zużytej rudy...
Jakiej kosztownej? Rudy zadziała... Zadziała jako dodatkowa osełka, okej.
To nie szkodzi. Czego jak czego, ale rudy to w kolonii jest aż nadto.
No.
Dobra, przekażę ci sekret ostrzenia mieczy. Ale nie za darmo.
Mhm.
Potrzebuję 10 płytek z pancerzy pełzaczy.
Chcę coś wypróbować.
Więc jak będzie?
No, bardzo chętnie.
Poszukam tych.
Płytek. Mam płytki. Jestem ciekaw, czy mam te płytki.
Mam płytki z pancerza pełzacza.
Mam płytki! Zajebiście, od razu mu damy wszystko.
W takim razie oto sekret ostrzenia.
Ale genialnie.
Jak już wykujesz oręż, użyj ostrzenia.
Użyj osełki, pamiętaj, żeby się nie spieszyć.
Pamiętaj, ostrzenie to bardzo subtelny proces.
Bardzo subtelny proces.
A, i pamiętaj, że ostrzenie nie zawsze daje ten sam rezultat.
Dobra, już trochę przewijam, bo strasznie długo z nim gadamy. Daje ten sam rezultat. O, to brzmi niedobrze.
Czasami ten sam oręż po naostrzeniu będzie miał inne właściwości tnące, czyli będzie zadawał mniejsze lub większe obrażenia.
Mhm, czyli można zbufować albo znerfić.
To kwestia nie tylko wprawy i umiejętności czy dokładności, ale także szczęścia.
Mhm.
Magiczna ruda jest dość kapryśnym materiałem.
To już chyba wszystko.
Na pewno wypróbuję tą wiedzę i to szybko. Dziękuję, Argo.
Dziękuję, Argon. Jestem ci bardzo wdzięczny.
Nie dziękuj, tylko wykorzystaj tę wiedzę mądrze i we właściwym celu.
Świetny kowal. Ja. I dzięki temu wszystkiemu udało nam się wyuczyć kowalstwa na 100%.
No już, zejdź mi z drogi!
Dzięki tylko temu, że miałem farta i miałem przy sobie te wszystkie rzeczy, które były potrzebne. Oczywiście zapisałem się, ponieważ można by było spróbować Argona zbić.
Odłóż tę cholerną...
Ogólnie, ponieważ wiem, że on będzie miał boski młot. Co to było? Ogólnie i tak, on ma, widzicie, ostrze i tak dalej. Oczywiście, no, nie do końca chciałem go bić, bo bardzo fajny z niego koleś, ale tak chciałbym zobaczyć właśnie, co on ma i tak dalej. Ej, czekajcie, bo on miał jakiś boski młot. W ogóle teraz jesteśmy kowalami już na całego. To jest boski młot. 72 obrażeń, 60 siły wymaga. Wow, fajna sprawa. No ale niestety. 8 gorszy.
Jeszcze pożałujesz.
Dobra, Argon, nie fochaj się na nas.
Szukasz kłopotu.
Hej, wiesz co?
O.
Mam dla ciebie pewną propozycję.
A jeszcze coś.
Słucham.
Chciałbyś wykuć unikatową, osobistą broń?
No raczej.
Oręż, który byłby przedłużeniem twojego ramienia. I myśl?
Bardzo bym chciał, jo.
Chyba każdy by chciał.
Zdradzę ci sekret, jak wykuć wspaniałe ostrze. Ale musisz mi przynieść czarną.
Czarną rudę? Skąd ja to kurde znajdę?
A co to za cholerstwo, ta czarna ruda?
To bardzo potężny materiał o nieznanej, magicznej mocy.
Ej, chyba dubbing się zmienił kolesiowi.
Kiedy przyniesiesz mi rudę, zdradzę ci, jak wykuć oręż godny pierwszego miecza Myrtany.
O kurde, brzmi fajnie. Okej, Argon.
Szukasz
Dobra, Argon chce z nami gadać i spoko, nie jest aż tak źle.
No już!
Skąd ja do cholery wezmę czarną rudę? Przecież Okej, siostra mi na sam koniec zbiła jeszcze. Dobra, dzięki za obejrzenie, Robin Skateboard. Jak widzicie, wyuczyliśmy się prawie do końca kowalstwa. Jeszcze brakuje nam czarnej rudy, którą nie wiem do końca gdzie znaleźć. Jak widzicie, strasznie długą sesję nagraniową miałem i mam nadzieję, że to jakoś wyszło. No dobra, dzięki za obejrzenie, Robin Skateboard. Do usłyszenia, papa. Cześć, trzymajcie się.